Kontrakt z High Reachem, mamy Mateusza Kostrzewskiego. Jakie i kiedy kolejne kontrakty w klubie?
Ciężko mi jest operować w tej chwili datami, natomiast no, jesteśmy w kontakcie z zawodnikami, z ich agentami. Myślę, że w ciągu najbliższych dni, nie wiem, może tygodnia, może dwóch, nowe wiadomości powinny się w tej materii pojawić.
Ilu zawodników otrzymało od Was propozycję kontraktów, ilu samo zgłosiło się tutaj do klubu? Bo rozumiem, że w tej chwili tylko rozważacie polskich koszykarzy, tak? Czy
Nie, nie tylko. Nie tylko polskich, natomiast rzeczywiście sytuacja w rynku jakby spowodowana przepisem o obowiązku gry dwoma Polakami jest taka, a nie inna. Jeśli wziąć by my kartkę i ołówek i wynotować sobie nazwiska graczy polskich, którzy są w rynku, nie pod kontraktami w innych klubach, to jest to dość wąski zakres nazwisk i w tychże nazwiskach się poruszamy. Nie chcę w tej chwili z oczywistych względów mówić o szczegółach i tych nazwisk wymieniać. Jest to pewne grono zawodników, którymi się interesujemy. Z różnych przyczyn różni gracze nie pasują do Anwilu Włocławek, bądź też są za drodzy, bądź też my rozmawiają z innymi klubami, bądź też są pod kontraktem. Różne są sytuacje, natomiast tak jak mówię, my próbujemy rzeczywiście skupić się w tej chwili, jak chyba wszystkie kluby, na kontraktowaniu Polaków, ale to nie zmienia faktu, że oczywiście rynek obcokrajowców też przeszukujemy. Mamy pewne, powiedziałbym, typy i tak dalej. Wszystko tak naprawdę jest zależne od decyzji oczywiście dotyczących budżetu i wielu innych spraw.
właśnie kwestie budżetu, kiedy będziesz pan wiedział, na co pan może liczyć w tym nowym sezonie i wtedy tych zawodników, już mówię, poważnych będziecie kontraktować?
No wszyscy są poważni. Ci, którzy są w tej chwili pod kontraktem, też są poważni, bo Seid będzie dla nas kluczowym graczem.
Z wyższej półki, tak. Mhm.
Myślę, że Mateusz Kostrzewski, zawodnik troszeczkę młodszego pokolenia, ale na pewno wielki talent, bardzo energetyczny gracz, który jeszcze nie raz pokaże dobry basket w Włocławku, jestem przekonany. Natomiast co do budżetu, myślę, że do końca czerwca powinien być już zarys, ta rama jakby budżetu znana i wówczas przynajmniej będzie wiadomo tak naprawdę, w jakich granicach się poruszamy. Tak jak mówię, nie chcę w tej chwili za dużo mówić, bo to jeszcze nie czas, nie ma konkretów, nie ma dokumentów. Myślę, że
Z koszykarzy, którzy grali w minionym sezonie, może pan powiedzieć o kimś, że nie będzie już grał w tym nadchodzącym? Już pożegnaliście się z jakimiś takimi koszykarzami? Tak jak na przykład teraz poinformowaliście o Przemku Frasunkiewiczu.
tak, Przemek rzeczywiście w półfinale, jak wiemy, odniósł dość poważną kontuzję. W tej chwili musi przejść proces leczenia, rehabilitacji i tak dalej i z nim kontrakt został jakby no, w oczywisty sposób zakończony. Powiadam, jeżeli to będzie tak, że w jakiejś tam przyszłości opcja Przemka akurat będzie realna do gry w Anwilu z różnych przyczyn, to nie wykluczam jak i każdego innego nazwiska, że Przemek może wrócić, aczkolwiek to jest pieśń przyszłości i myślę, że sam Przemek ma w tej chwili inne problemy, a my też się skupiamy na na nieco innych zadaniach. Co do zawodników, którzy grali w zeszłym roku, mogę chyba powiedzieć, że w tej chwili nie prowadzimy żadnych rozmów z żadnym z graczy obcokrajowców, tak? Ale to jest w zasadzie też wypadkowa tego, co powiedziałem przed chwilą, a więc tego, że musimy w związku z bardzo wąskim rynkiem Polaków siłą rzeczy skupić się na kontraktowaniu graczy polskich. Co będzie dalej? Tak jak powiedziałem, myślę, że każdy dzień, każdy tydzień może przynieść zmiany. Oczywiście będziemy o tym informowali.
Skoro mówimy o Polakach, to ten kluczowy zawodnik, czyli Krzysztof Szubarga, jest jakiś termin, do kiedy on ma odpowiedzieć, czy wy macie mu odpowiedzieć, jak wygląda z nim sytuacja?
Nie posługujemy się żadnymi datami. Tak jak mówię, jest to jakiś tam krąg zawodników, zarówno polskich, jak i kilka nazwisk zagranicznych. Tak jak powiedziałem, w tej chwili nie ma konkretów.
Ale propozycję dostał.
Rozmawiamy z różnymi graczami, różne są propozycje, również w zasadzie z agentem Krzysztofa, bo sam Krzysztof jest w tej chwili na wakacjach. Tak jak mówię, jest to pewien krąg osób. Jeżeli tylko pojawią się konkrety, będą autografy na kontraktach, będziemy o tym informowali.
Łukasz Wiśniewski też otrzymał od was ofertę.
Rozmawiamy również z Łukaszem Wiśniewskim, ale tak jak mówię, to jest jedno z wielu nazwisk.
Jakieś inne nazwisko pan zdradzi tutaj dla kibiców?
I tak już dużo powiedziałem, powiem szczerze. Natomiast oczywiście nie ukrywam tego, bo sam Łukasz przyznał, że rozmawiamy. Tak, rzeczywiście rozmawiamy, ale sytuacja jest taka, a nie inna i w zasadzie od rozmów do zawarcia kontraktu droga, droga daleka. Przyznaję, że dość szybko i konkretnie rozmawiało się z Mateuszem Kostrzewskim, stąd już jakby podpisany kontrakt. Myślę, że to jest dla nas ciekawa opcja. Mateusz bardzo konkretnie podszedł do sprawy, trener Bogicewicz z nim rozmawiał i jakby kwestia zamknięta. Co do pozostałych graczy, tak jak mówię, rozmawiamy z wieloma graczami, więc w tej chwili jakby musimy czekać na decyzję, bo cały czas podkreślam, do tanga trzeba dwojga, a z różnych przyczyn decyzje nie zapadają.
Kwestie jakieś takie organizacyjne, macie już zaplanowany obóz, pierwsze treningi, te rzeczy są już ustalane?
Myślę, że to też jeszcze przyjdzie czas na planowanie takich rzeczy. Chcemy oczywiście w sierpniu rozpocząć przygotowania w miarę tego, jak mamy różne warianty, powiedziałbym przede wszystkim gier przedsezonowych. W tej chwili jakby przymierzamy się do terminu ostatni weekend września, aby w Włocławku rozegrać tradycyjny turniej o Puchar Kasztelana. I prawdopodobnie będzie tak, że ten turniej będzie 2 tygodnie przed ligą, bo liga rusza w połowie października, także to wszystko się w tej chwili proceduje. Myślę, że zbyt wiele jest niewiadomych, żeby tutaj deklarować już.
A wy już byliście na urlopach, czy dopiero przed wami urlop?
Nie, ciężko pracujemy. Proszę mi wierzyć, że to, że nie ma meczów i czasami spotykam się z głosem, że tak naprawdę w klubie nie ma co robić, bo nie ma meczów, to jest absolutnie nieprawda. Właśnie to jest najgorętszy, powiedziałbym, czas i najwięcej jest pracy i to, powiedziałbym, wielotorowej tak naprawdę, bo i zawodnicy, i plan przygotowań, I oczywiście budżet i sponsorzy. Proszę mi wierzyć, mamy co robić.
Trzy drobne kwestie ode mnie. Do Wiśniewskiego duża kolejka się ustawia, inne kluby?
Proszę pytać Wiśniewskiego. Ja nie mam na ten temat wiedzy. Wiem, że gdzieś tam mówi się, że dostał propozycję z AZS-u Koszalin, a czy jeszcze inne opcje i inne kluby się interesują Łukaszem, tego nie wiem, nie powiem.
Kolejna kwestia, za wcześnie, żeby określić budżet, ale czy w tym sezonie ten balast 20% z poprzedniego, o którym się mówiło, jest zrzucony, czy nie będzie już takiego czegoś?
To znaczy, tak jak mówię, w tej chwili z różnych powodów nie mam domkniętych tych kwestii, więc ciężko mi deklarować. Na pewno jeśli będę mógł coś konkretnie i Państwu powiedzieć, to na pewno poinformujemy o tym. Oczywiście to ja cały czas podkreślam, budżet nie jest kwestią zamkniętą na początku sezonu. On się gdzieś tam kreuje, zmienia i zarówno w naszym klubie, jak i w każdym innym w polskiej lidze nie uwierzę, że ktoś może zadeklarować, że w sezonie 2013-14 będzie dysponował budżetem rzędu, nie wiem, 5-10 milionów złotych czy miliona złotych, z czego kwota X czy Y będzie przeznaczona na graczy, bo to jest niemożliwe po prostu. To tak się nie odbywa. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, myślę, że chciałbym przynajmniej, żeby pewną ramę wydatków, które możemy planować na przyszły sezon, żebyśmy mieli już zaplanowaną do końca czerwca.
Ostatnia kwestia, chociaż znów wokół pieniędzy się obracamy, ale w mediach się dużo spekuluje, że Anwil może grać w pucharach. Czy jest i jak silna jest determinacja klubu, żeby ewentualnie w tych pucharach grać, no bo to też trzeba liczyć koszty. Czy to się opłaci?
To nigdy się nie opłaca, powiedziałbym finansowo. Nie ma takiego pucharu europejskiego, w którym gra się opłaca i proszę mi wierzyć, że no tak się składa, że akurat najbardziej, powiedziałbym, dochodowym pucharem jest Liga VTB. Natomiast dość często spotykam się z absolutnie mylnymi poglądami, że jest to puchar, na którym się da zarobić. Na żadnym się nie da zarobić. Co najwyżej może troszeczkę mniej wydać. Ale per saldo to są setki tysięcy złotych i za samą logistykę, powiedziałbym, tak? I tak dalej. A więc są to dość duże wydatki. Pracujemy też i nad tym. Jeżeli uda się rzeczy poukładać tak, że będzie mogła taka decyzja zapaść, myślę, że ona musi zapaść w przyszłym tygodniu. Z uwagi nawet już nie na naszą wolę, co na powiedziałbym, kwestię czy decyzję organizatorów rozgrywek. Więc też wierzę, że w przyszłym tygodniu Państwo się o tym dowiedzą. Tak jak powiedziałem, wszystko zależy od budżetu, wszystko zależy od wielu czynników, których w tej chwili ja nie potrafię w żaden sposób na 100% potwierdzić i nie chciałbym składać na wyrost deklaracji.